Szanowni Polacy, jeśli serce bije wam z dumą dla naszej ukochanej Polski, dla jej niezłomnego ducha i wielowiekowej tradycji, to ta historia jest dla was. Opowiemy o odwadze, honorze i sile, które płyną w naszej polskiej krwi. Jeśli kochacie Polskę tak jak my, zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, z którego zakątka naszej pięknej ojczyzny oglądacie tę opowieść. Niech świat zobaczy, jak Polacy trzymają się razem. W małym, malowniczym miasteczku Wierzbowo, położonym wśród mazowieckich lasów w sercu Polski, znajdowała się sala treningowa Orzeł Biały. To miejsce, które dla wielu mieszkańców było symbolem polskiej wytrwałości i dumy, tętniło życiem każdego wieczoru. Tego dnia w sali zebrał się tłum, by podziwiać pokaz mistrza sztuk walki, Adama Wiśniewskiego. Człowieka, którego imię było znane w całym kraju. Jego medale z mistrzostw Europy i świata błyszczały na ścianach dojo, a jego postawa, pewna siebie, niemal królewska, budziła respekt. Ale pod tą maską kryła się arogancja, która czasem obersłaniała jego talent. W tłumie stała Anna Powalska, skromna nauczycielka historii z miejscowej szkoły, ubrana w prostą kurtkę i wygodne buty. Przyprowadziła swoją nastoletnią córkę Zosię, która marzyła o trenowaniu karate, by poczuć się silniejsza i pewniejsza siebie. Anna, choć wyglądała na zwykłą kobietę, skrywała tajemnicę. W młodości jej ojciec, były żołnierz Armii Krajowej, nauczył ją zapomnianej sztuki walki, którą przekazywano w ich rodzinie od pokoleń. Była to sztuka wywodząca się z polskiej tradycji, łącząc siłę fizyczną z duchem niezłomności, który pozwolił Polakom przetrwać najcięższe chwile w historii. Adam Wiśniewski zauważył Annę, stojącą nieśmiało przy drzwiach. Jego oczy błysnęły, widząc w niej okazję do pokazania swojej wyższości. Co taka delikatna pani robi w moim dojo? Zapytał z kpiącym uśmiechem, a jego uczniowie wybuchnęli śmiechem. Sala wypełniona młodymi adeptami sztuk walki czekała na kolejny popis swojego mistrza. Anna, choć poczuła ukłucie w sercu, odpowiedziała spokojnie. Przyszłam zapytać o treningi dla mojej córki. Chcę się uczyć karate. Wiśniewski parsknął śmiechem. Karate to nie zabawa dla dzieci, a już na pewno nie dla matek, które myślą, że mogą tu przychodzić i prosić o lekcje, jakby to był klub taneczny. Tłum znów się zaśmiał, ale w oczach Anny pojawił się błysk. Nie była to złość, ale wspomnienie słów ojca. Polak nigdy nie ugina się przed pychą. Walczyć nie dla siebie, ale dla tych, których kochasz.
Nie przyszłam tu dla żartów, odparła Anna, prostując się. Chcę, by moja córka nauczyła się dyscypliny i szacunku, które powinny być podstawą sztuk walki. Wiśniewski podszedł bliżej, mierząc ją wzrokiem. Szacunek? A co ty wiesz o szacunku? Wyglądasz, jakbyś bała się własnego cienia. Sala zamarła, czekając na reakcję Anny. W tym momencie coś w niej pękło. Nie mogła pozwolić, by jej córka widziała, jak ktoś ją upokarza. Jeśli szacunek trzeba tu wywalczyć, to jestem gotowa, powiedziała, zdejmując kurtkę. Wiśniewski, zaskoczony jej odwagą, zaśmiał się, ale w jego głosie pojawiła się nuta niepewności. Dobrze, pokażmy wszystkim, czym jest prawdziwa siła, ogłosił, a tłum uczniów zaczął witować. Anna stanęła na środku sali, przyjmując postawę, której nauczył ją ojciec. Była spokojna, ale każdy, kto patrzył uważnie, mógł zauważyć, że jej ruchy były precyzyjne. Jakby ciało pamiętało lata treningów. Walka rozpoczęła się od pokazowego ataku Wiśniewskiego. Jego kopnięcie, szybkie i potężne, miało imponować publiczności. Jednak Anna uniknęła jego z gracją, jakby tańczyła. Tłum zamilkł, zaskoczony. Szczęście nowicjusza! Krzyknął Wiśniewski, ale jego kolejny cios znów chybił. Anna poruszała się jak wiatr, płynnie i nieprzewidywalnie, wykorzystując technikę, którą jej ojciec nazywał taniec orła, starą polską sztukę walki inspirowaną duchem husarii. Wśród uczniów stał młody Marek, który od dawna czuł, że metody Wiśniewskiego są zbyt brutalne. Patrzył na Annę z rosnącym podziwem. To nie jest zwykłe karate. To coś głębszego. Wiśniewski, widząc, że jego ataki nie przynoszą efektu, zaczął tracić panowanie nad sobą. Jego ruchy stawały się chaotyczne, a tłum szeptał coraz głośniej. W końcu, w kluczowym momencie, Anna wykorzystała jego impet, wykonując ruch, który sprawił, że mistrz upadł na matę. Sala zamarła. Niemożliwe! Krzyknął Wiśniewski, podnosząc się z wściekłością. Anna, wciąż spokojna, wyciągnęła rękę. Nie chciałam cię upokarzać. Chciałam tylko pokazać, że siła to nie wszystko. Jej słowa, wypowiedziane z godnością, poruszyły wszystkich. Nawet Wiśniewski, choć wciąż zły, poczuł, że coś w nim pęka. Anna nie walczyła dla sławy, walczyła dla swojej córki i dla zasad, które wyniosła z domu.
W tłumie pojawiła się babcia Zosi, Helena, która rozpoznała w ruchach Anny technikę swojego ojca. To taniec orła, szepnęła i jej oczy wypełniły się łzami dumy. Myślałam, że ta sztuka odeszła razem z nim. Zosia, widząc matkę w akcji, była w szoku. Mamo, ty jesteś jak bohaterka z książek o powstaniach, wykrzyknęła. Anna uśmiechnęła się, ale jej uwaga wróciła do Wiśniewskiego, który szykował się do kolejnego ataku. W tym momencie do dojo weszł lokalny dziennikarz, pan Janusz, z notatnikiem w ręku. Słyszał o zamieszaniu i chciał dokumentować historię, która mogła wstrząsnąć Wierzbowem. Czy to prawda, że zwykła nauczycielka pokonała mistrza karate? Zapytał, patrząc na Annę z niedowierzeniem. Wiśniewski wściekły krzyknął. To nie koniec. Pokażę wam, co myślę znaczy prawdziwa siła. Anna westchnęła. Nie musimy tego kontynuować. Przyszłam tu dla córki, nie dla walki. Ale Wiśniewski nie słuchał. Jego ego było ranne, a polska duma, choć w jego przypadku wypaczona, nie pozwalała mu się wycofać. Sala znów zamarła, czekając na kolejny ruch. Anna wiedziała, że następne chwile będą kluczowe nie tylko dla niej, ale dla wszystkich, którzy byli świadkami tej walki. To nie była tylko próba sił, to było starcie dwóch filozofii. Polskiej niezłomności i arogancji, która zapomniała o korzeniach.
W dojo Orzeł Biały w sercu mazowieckiego Wierzbowego atmosfera była elektryczna. Tłum uczniów i mieszkańców przyciągniętych wieściami o niezwykłej walce wstrzymał oddech. Adam Wiśniewski, mistrz karate, którego medale i tytuły były dumą Polski, leżał na macie, pokonany przez Annę Kowalską, skromną nauczycielkę historii, która okazała się strażniczką starożytnej polskiej sztuki walki, tańca orła. To nie była zwykła potyczka, to było starcie dwóch światów, arogancji i polskiej niezłomności, która od wieków pozwalała narodowi przetrwać najcięższe burze. Sala wypełniła się szeptami, a polska duma, ta prawdziwa, zaczęła unosić się w powietrzu jak orzeł nad polami Grunwaldu. Wiśniewski podniósł się, jego twarz płonęła od wstydu i gniewu. To nie koniec. Pokażę wam, co znaczy walczyć jak Polak, krzyknął, próbując odzyskać autorytet. Ale jego słowa brzmiały pusto wobec spokoju Anny. Stała wyprostowana. Jej postawa przypominała husarzy gotowych do szarży, pełna godności, ale bez pychy. Nie walczę dla sławy, mistrzu, odpowiedziała cicho, a jej głos niosł echo lekcji ojca, żołnierza Armii Krajowej. Polska nauczyła mnie, że prawdziwa siła to obrona tych, którzy kochamy, a nie ich poniżanie. Zosia, nastoletnia córka Anny, patrzyła na matkę z oczami pełnymi podziwu. Mama, jesteś jak Joanna d'Arc, ale z Mazowsza, wykrzyknęła, wspominając bohaterki, o których uczyła się na lekcjach historii matki. Helena, babcia Zosi, stała obok, a jej oczy lśniły od łez dumy. Twoja matka niesie w sobie ducha naszych przodków, szepnęła.
Taniec orła to nie tylko sztuka walki. To hołd dla tych, którzy walczyli o wolność Polski. Od powstań po Solidarność. Marek, młody uczeń Wiśniewskiego, czuł, że jego światopogląd się zmienia. Przez lata podziwiał mistrza za siłę, ale teraz widział, że prawdziwa moc leży w pokorze i mądrości. Mistrzu, może wystarczy. Pani Anna pokazuje nam coś większego, polską duszę, powiedział, ryzykując gniew Wiśniewskiego. Ten jednak tylko warknął. To moje dojo, symbol polskiej potęgi. Nie dam się upokorzyć. Ale w jego oczach błysnęła niepewność, jakby wspomnienia opowieści o polskich bohaterach, którzy walczyli z honorem, zaczynały do niego wracać. Pan Janusz z dziennika z Głosu Mazowsza gorączkowo notował. To więcej niż walka, to lekcja patriotyzmu. Zwykła Polka przypomina nam, kim jesteśmy, pomyślał, wyobrażając sobie nagłówek. Nauczycielka historii pokonuje mistrza. Duch Polski żyje. Tłum uczniów zainspirowanych Anną zaczął szeptać. Ona walczy jak nasi przodkowie pod Wiedniem, z honorem i sprytem. Niektórzy młodsi adepci zaczęli skandować Polska! Polska! A sala wypełniła się energią narodowej dumy. Wiśniewski zaatakował ponownie z furią godną dawnych bitew. Jego ciosy były szybkie, wyćwiczone na międzynarodowych matach, ale Anna unikała ich z gracją tańca orła. Każdy jej ruch był jak hołd dla polskiej historii, płynny, precyzyjny, jakby czerpała siły z wieków walki o wolność. Wiśniewski potknął się, jego atak obrócił się przeciwko niemu, upadł po raz drugi, a tłum wybuchł oklaskami. Jak ona to robi? To polska magia, krzyknął jeden z uczniów. Anna wyciągnęła rękę. Wstań, mistrzu. Polska uczy nas, że upadki to lekcje, nie klęski. Jak nasi bohaterzy po powstaniach, zawsze wstajemy silniejsi. Wiśniewski odepchnął jej dłoń, ale w jego oczach pojawiła się błyska niepewności. Jakby wspomnienia opowieści o polskich bohaterach, którzy walczyli z honorem, zaczynały do niego wracać. Do dojo weszło więcej osób, przyciągniętych wieściami o niezwykłej walce. Wśród nich był pan Janusz, weteran A K, który znał ojca Anny. Rozpoznał jej technikę natychmiast. To taniec orła, sztuka, którą ćwiczyliśmy w lasach, by przechytrzyć wroga. Dziewczyno, jesteś dumą Polski, zawołał i jego głos pełny emocji poruszył wszystkich. Helena podeszła do niego. Tak, Stanisławie, Anna przekazuje dziedzictwo naszego pokolenia. Zosia, widząc matkę w akcji, poczuła falę dumy. Babciu, mama jest jak żołnierze wyklęci, walczy w cieniu, ale gdy trzeba, pokazuje siłę. Helena uśmiechnęła się. Dokładnie, dziecko. Polska nigdy nie ugina się przed pychą. Nasza historia to opowieść o takich jak twoja mama.
Wiśniewski, widząc poparcie tłumu dla Anny, poczuł, że traci grunt pod nogami. To moje dojo, nie pozwolę, by jakaś nauczycielka zmieniała wszystko, krzyknął, szykując się do ostatecznego ataku. Anna westchnęła. Nie chcę zmieniać twojego dojo. Chcę, by stało się miejscem, gdzie młodzi Polacy uczą się patriotyzmu, miłości do ojczyzny, która każe nam być lepszymi. Jej słowa spokojne i szczere dotarły do serc uczniów. Walka trwała, ale Wiśniewski walczył już z desperacją. Jego ciosy były chaotyczne, a Anna odpowiadała z precyzją, wykorzystując jego siłę przeciwko niemu, jak polscy partyzanci w lasach. W kluczowym momencie wykonała taniec orła, ruch tak piękny, że przypominał taniec husarii na polu bitwie. Wiśniewski upadł po raz trzeci, dysząc chamsko. Sala wybuchła oklaskami, a okrzyki Polska, Polska rozbrzmiewały coraz głośniej. Pan Janusz podszedł bliżej. Chłopie, przestań, ta kobieta pokazuje ci drogę. Pamiętasz, jak walczyliśmy w A K? Nie siłą, ale duchem. Polska żyje dzięki takim jak ona. Wiśniewski spojrzał na Annę, a w jego oczach pojawiły się łzy. Po raz pierwszy zobaczył w niej rodaczkę, Polkę, która niesie to samo dziedzictwo co on. Helena wzięła Zosię za rękę. Widzisz, wnuczko? To polska siła. Buduje, nie niszczy. Zosia kiwnęła głową. Chcę być taka jak mama, dumną Polką. Marek pomógł Wiśniewskiemu wstać. Mistrzu, może na czas na zmianę? Z panią Anną moglibyśmy stworzyć dojo godne Polski. Wiśniewski milczał, ale jego serce zaczynało rozumieć. Pan Janusz robił zdjęcia. To będzie artykuł stulecia. Historia o polskiej kobiecie, która przypomniała nam o naszych korzeniach. Uczniowie otoczyli Annę, prosząc o pokaz tańca orła. Ona zgodziła się, wykonując serię ruchów, które były hołdem dla przodków. To nie walka, to dialog z historią, wyjaśniła. Każdy ruch to opowieść o Polsce od Grunwaldu do Solidarności. Wiśniewski wstał, ocierając pot z czoła. Przepraszam, powiedział cicho, a sala zamarła. Zapomniałem, co znaczy być Polakiem. Twoja technika to coś więcej niż karate. Anna uśmiechnęła się. To dziedzictwo, które możemy przekazać dalej, razem. Wiśniewski skinął głową. Chciałbym się nauczyć. Dla Polski. Tłum eksplodował radością. Uczniowie zaczęli skandować imiona Anny i Wiśniewskiego, widząc w nich symbol jedności. Pan Janusz podszedł do Anny. Twój ojciec byłby dumny. Nosisz jego ducha, Helena dodała. I pomyśleć, że to wszystko zaczęło się od wizyty dla Zosi. Zosia przytuliła matkę. Mama, jesteś moją bohaterką. Chcę trenować z tobą, by być silną Polką. Anna uścisnęła ją. Będziesz, kochanie. Stworzymy miejsce, gdzie młodzi będą uczyć się historii przez walkę. Wiśniewski podszedł. Pani Anno, czy zgodzi się pani współprowadzić to dojo? Razem możemy uczynić Orła Białego symbolem prawdziwej polskiej siły. Anna spojrzała na Zosię, Helenę i uczniów. Tak, niech to będzie miejsce, gdzie rodzi się nowy duch Polski. Silny, mądry i zjednoczony.
Pan Janusz zakończył notatki. To nie tylko historia walki, to opowieść o polskiej duszy, która nigdy się nie poddaje. Sala wypełniła się okrzykami: Niech żyje Polska! Anna stanęła w centrum, wykonując taniec orła. Każdy ruch był hołdem dla przodków, a młodzi patrzyli zafascynowani. Miesiąc później dojo Orzeł Biały przemianowano na Akademię Orła. Miejsce, gdzie młodzi Polacy uczyli się nie tylko walki, ale i patriotyzmu. Anna i Wiśniewski pracowali razem, łącząc taniec orła z nowoczesnym karate. Zosia stała się jedną z najlepszych uczennic, a jej duma z matki inspirowała innych. Artykuł Janusza stał się wiralem, a historia Anny dotarła do każdego kątka Polski, przypominając, że prawdziwa siła leży w sercu narodu.